Dzień dobry. Dzień dobry. Witamy Was smacznie w Magdalenkowych Frykasach Pan Operator i...
Pani Piekareczka.
Znowu piekareczka, dobrze. Dzisiaj zajmiemy się pysznymi bułeczkami maślanymi na śniadanie z sezamem i czarnuszką. Będzie pysznie. One są naprawdę dobre. Polecam.
Oj tak, oj tak, coś o tym wiem.
<laughs> Dobrze. Bez zbędnego gadania bardzo serdecznie Was zapraszamy do obejrzenia filmiku, a potem do zrobienia razem ze mną tych pysznych bułeczek chrupiących porannych. Co jeszcze chciałam powiedzieć? Gotowi na pyszne, maślane bułeczki z posypką? Do roboty!
No to start!
<laughs> Dobra. Zaczynamy robić zaczyn. Do pojemnika wlewam wodę. Woda jest letnia. Proszę nie dać zbyt gorącej wody, bo drożdże się zaparzą i nici będą z bułeczek maślanych. Dodaję cukier, czyli karmę do drożdży i bułeczki będą na suchych drożdżach. Mieszam. Dodaję 2 łyżki mąki. I tak wymieszane dobrze drożdże z pozostałymi składnikami przykrywam ściereczką, odstawiam, niech rośnie. Dzisiaj będzie mi potrzebny ten robot. Sypię całą mąkę.
Ilości składników pod filmikiem.
Oczywiście mleko letnie, też nie za gorące. Masełko roztopione, też nie gorące. I
Szczypta soli, żeby oczyścić kubki smakowe.
nie, przy pieczywie to nie.
A woda chłodna, żeby drożdże się nie zaparzyły.
<laughs> Brawo. Mieszam planetarnym mieszadłem i czekam, aż zaczyn zacznie pracować. Sprawdzimy nasze drożdże, czy już zaczęły. Zobaczcie, i zaraz Wam powiem. Urosły 2 cm przez 4 minuty. Zobaczcie, jaka pianka jest cudna. Wspaniale. Kręcąc zawartość miski, będę dolewała zaczyn.
No i tak pięknie wyrobione ciasto. Czekajcie, zapomniałam, jak to się otwiera. <laughs> Odchodzi od ręki, jest rzadkawe, ale od ręki odchodzi. Proszę uprzejmie. Ciasto jest pięknie wyrobione, przykrywam i wstawiam do lodówki na górną półkę. Jutro rano się spotkamy, będziemy piec, to jest bardzo fajny przepis, bo możemy wszystko zrobić wieczorem, a rano tylko pobawić się formowaniem bułeczek. Ponieważ już jest pierwsza w nocy, mówimy Państwu dobranoc, do jutra rana, kiedy będziemy piec te pychoty. Do zobaczenia! Dzień dobry, witamy Was w Magdalenkowych Frykasach w drugim dniu pieczenia bułeczek. Jest rano i proszę zobaczcie, co tu się wydarzyło. Tak pięknie to ciasto wyrosło przez noc w lodówce. I teraz wypuszczę.
Ależ pani je przygniotła.
No.
Biedne ciasto.
No. Proszę bardzo. Na blacie z taką niewielką ilością mąki jeszcze wyrobię ciasto na bułeczki. Kulę uformowałam, przekroję kulę na pół i znowu na pół. Formujemy bułeczki i układam na blasze, na której będę piekła. To jest mój sposób na tak zwaną oszczędność papieru. On był wykorzystany z jednej strony, a teraz wykorzystam z drugiej strony, dlatego jest taki może nie apetyczny, ale z tej strony jest czysty. Po co zużywać zbyt dużo?
Jak ciasto on jest, bo już pracował.
Jak ciasto on jest. Już pracował dokładnie tak. To będą takie dosyć spore bułki. Przykryję i niech sobie rosną. Gotowe, przykrywam. Będzie rosło. Ale ja jeszcze, tak jak Wam obiecałam, o, już urosły, dam i sezam, i czarnuszkę. Posmaruję letnią wodą, żeby miały się nasiona do czego przyczepić. I teraz uaktywniam swoją wyobraźnię.
Pół na pół.
Tak. No i tak jak sobie chcecie, naprawdę, to jest tutaj fantazja nasza ułańska, a Polacy mają jej w bród.
Bułeczki są udekorowane i przykryte. I teraz tak, one powinny sobie rosnąć tak około pół godziny do 40 minut. A w tym czasie bardzo proszę włączyć piekarnik na 200 stopni. Może być termoobieg, może być góra-dół. Jeżeli zauważycie, że one zbyt szybko rumienieją, to proszę zmniejszyć tą temperaturę. Musicie sprawdzać, bo wy najlepiej znacie swoje piekarniki. Najlepszy test to jest test suchego patyczka. Proszę o tym nie zapominać. Powinno się tak średnio koło 20-25 minut piec. To naprawdę zależy od waszych piekarników. No to co, one sobie będą rosły, ja je wsadzę do piekarnika, a was zapraszam, jak bułeczki będą już upieczone. Do zobaczenia.
Przekrójmy jedną bułeczkę, zobaczymy, jak nam wyszła. Aha, no więc jest puszysta w środku, taka jak powinna. Znowu mogę tylko powtórzyć, że pani kuchareczka niepotrzebnie uciekła, wcale nie ma zakalca, wszystko jest ok. Nasza sugestia serwowania z masełkiem, ja na przykład lubię z zimnym mlekiem, może troszeczkę dżemiku, bo to są maślane bułeczki, ale może być też żółty ser i wędlina, jak Państwo lubią. Polecamy i zapraszamy na kolejny filmik.